Taki brak.
Krąg zacieśnia się. Trzeba od podstaw zacząć od nowa, zniszczyć mur, powiedzieć nie! To oni, to my, wy wszyscy dla Radka i dla Jacka od Grześka, bo idą do więzienia.
Idę! Pis! Pis! Grzesiek, ten teledysk, kurwa, on pije tyle siana.
Jutro rano będę widział, co.
<laughs>
I co wykasować, to wykasować, nie ty? Nie, to pójdzie w lot. Jakby mnie dynka nie bolała, to było wszystko.
Pamiętam, kurwa, poszedłem kamery
Kurwa, pęka.
Pęka.
No bo piwo piłeś, do tego. Gaci, siedzi sobie w gaciach, za chwilę bez gaci.
To tam.
No Mucha, nie mów tego. Jesteś niegrzeczny. Niegrzeczny jesteś.
Ale masz to?
No mam, no co?
Co on mówi?
Zwierzątko będzie?